Panie profesorze, jak można pomóc pacjentom z niedomykalnością zastawki mitralnej, którzy ze względu na po pierwsze wysokie ryzyko zabiegowe związane z podeszłym wiekiem, z wielochorobowością, no niestety nie kwalifikują się do żadnej z obecnie refundowanych terapii?
Ja myślę, że trzeba sobie powiedzieć o dwóch możliwościach, bo z jednej strony mówiąc o tak zwanym przezskórnym leczeniu, nie mówimy teraz o pełnym kardiochirurgicznym bez konieczności, czy też z koniecznością zastosowania krążenia pozaustrojowego. To mamy jakby dwie opcje. Z jednej strony to jest tak zwany zabieg brzeg do brzegu, czyli specjalnym takim klipsem łapiemy płatki zastawki mitralnej, zbliżamy je do siebie i zmniejszamy przez to falę niedomykalnościową. Ale bywa tak, że te płatki są bardzo mocno zdegenerowane i to powoduje, że zmiany degeneracyjne, które są w całym aparacie zastawkowym i podzastawkowym, uniemożliwiają taki zabieg. I rzeczywiście do niedawna takiej opcji terapeutycznej nie było, bo kolejną opcją jest oczywiście wstawienie zastawki, ale zastawki były dostępne tylko drogą kardiochirurgiczną. No, teraz się pojawiają nowe urządzenia, które umożliwiają dostęp albo przezkoniuszkowy, albo dostęp przez układ żylny z przejściem przez przegrodę międzyprzedsionkową. I tutaj można powiedzieć, że zaczyna się robić na tyle dobrze, że z fazy eksperymentalnej wobec ciekawych, dobrych wyników nagle okazuje się, że dla pewnej grupy pacjentów taki zabieg przezskórny, który jest zabiegiem mniej obciążającym, nie wymagającym ogromnej atencji anestezjologicznej, z szybkim powrotem do funkcjonowania, stał się możliwy. Jedną z takich zastawek właśnie z dostępem przezkoniuszkowym, one się pojawiły w Europie i z tego co wiem, nawet w Polsce były już wykonywane pierwsze zabiegi. No niestety, można powiedzieć, były wykonywane, bo firma zainwestowała w ramach programu badawczego, natomiast pewnie będzie trzeba zwrócić się do Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, żeby wydała opinię, czy i w jakich warunkach, u których pacjentów w Polsce można by było z tej technologii korzystać. Wydaje się, że Tak jak zwiększa się z roku na rok ilość tych zabiegów klipsowania, czyli tych brzeg do brzegu, tak również jak zaczniemy szukać pacjentów, u których jest opcja terapeutyczna, to się okaże, że tych kilkuset pacjentów w roku to wcale nie jest liczba, której nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Tych pacjentów po prostu trzeba szukać. Ale wracając jakby tak historycznie do tego, jak zabiegi brzeg do brzegu były wprowadzane, kiedy były uznane za właśnie eksperymentalne, o bardzo, bardzo drogie i tak dalej, no to myśmy wtedy nie przekraczali w roku 20 zabiegów, co było śmieszną liczbą w stosunku do potrzeb. Dzisiaj mówimy o zabiegach 200 i więcej w ciągu roku. I wydaje się, że co najmniej taka sama liczba znalazłaby się wśród tych pacjentów, u których właśnie z powodów postępu choroby ta terapia brzeg do brzegu nie zdaje egzaminu. Więc ja szacuję, że to zapotrzebowanie takie kliniczne, mocne, które dałoby lepszą jakość życia, wręcz ją przedłużyło, to jest od 100 do 200 chorych.
Czy obecnie trwają według Pana wiedzy jakieś prace, które by zbliżały do objęcia tej technologii refundacją? Czy na razie to jest kwestia tego, że wiemy, że taka technologia jest, że jest to szansa dla tej grupy pacjentów, ale no te kolejne kroki dopiero będą potrzebne?
Ja myślę, że jest już grupa specjalistów w Polsce, która czuje, że to jest ten moment, kiedy moglibyśmy coś w tym kierunku zrobić. W Polsce niestety, jeśli chodzi o wprowadzanie nowych leków, mamy stosunkowo łatwo, jasno nakreślone ścieżki, którym towarzyszą tak zwane cezury czasowe. Że jeśli jest złożony wniosek, to druga strona ma określone punkty czasowe, w których ten wniosek ma być określony. W przypadkach urządzeń medycznych nie mamy tego powiązania złożenia wniosku do wydania opinii. To się pewnie łączy z kwestią większych pieniędzy, które są związane z urządzeniami i większymi zagrożeniami, które się z tym też wiążą, większym sceptycyzmem, żeby nie za szybko zaakceptować coś, co potem nie sprawdzi się w następnym roku. Wszystko ma swoje dobre i złe strony oczywiście. Z tego co wiem, taki dokument jest w opracowaniu i on ma być AOTMiT-owi przedstawiony, albo jeśli to się stało w czasie wakacji, to być może już to się stało. Wiem, że taki pomysł na ruszenie z tym tematem był.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Także dziękuję.